Jest taka noc, by przetańczyć ją aż do rana.
To właśnie dziś nasz bal.
Studniówka tak długo wyczekiwana.
W imieniu koleżanek i kolegów z klas czwartych drugiego Liceum Ogólnokształcącego imienia Jana Pawła drugiego w Działdowie pragniemy gorąco podziękować za to, że zechcieli Państwo skorzystać z zaproszenia do wspólnej zabawy.
Witamy serdecznie panią dyrektor Ewę Raciborską.
Jesteśmy wdzięczni, że zaszczycili nas swoją obecnością pan starosta działdowski Paweł Cieśliński wraz z małżonką.
Ważnymi gośćmi są dla nas również cała Rada Pedagogiczna, a szczególnie nasi wychowawcy, pan Jacek Karaszewski, wychowawca klasy czwartej A oraz pan Krzysztof Jankowski, wychowawca klasy czwartej B.
Serdecznie witamy naszych kochanych rodziców, jak również Was, koleżanki i koledzy wraz z osobami towarzyszącymi.
Jest nam niezmiernie miło gościć wszystkich na naszym balu studniówkowym. Atmosferę dzisiejszego wieczoru pomogą stworzyć nam panowie D J Sołtysek i D J Kalin, których również serdecznie witamy. Powitajmy także przedstawiciela lokalnych mediów, pana Ryszarda Makszyńskiego z portalu Moje Działdowo.
Dziś nadszedł długo wyczekiwany dzień balu studniówkowego. W pewnym sensie symboliczne przekroczenie progu dojrzałości. Niezwykłość tego wieczoru sprawia, że wszyscy czujemy wielkie wzruszenie. Każdy z nas pamięta moment, w którym po raz pierwszy przekroczyliśmy szkolne mury. To zadziwiające, jak szybko minęły te cztery wspólne lata.
Za sto dni przystąpimy do egzaminu dojrzałości. Przed nami matura. To będzie trudny i stresujący dla wszystkich czas, od którego w dużym stopniu zależeć będzie nasza przyszłość i życiowe wybory. Dziś jednak nie myślmy o tym. Celebrujmy tę magiczną chwilę. To doskonały moment w życiu każdego z nas, aby przeprosić za nasze przewinienia i serdecznie podziękować za wspólnie spędzony czas. Razem przeszliśmy przecież tak wiele.
Studniówka to taki wieczór, który skłania do chwili refleksji, aby rozejrzeć się i zapytać, dzięki komu tu jesteśmy.
To właśnie teraz na Wasze ręce, szanowna dyrekcjo, kochani nauczyciele, drodzy rodzice, chcemy złożyć słowa gorących podziękowań. Podziękowań za wszystko, za ciepły uśmiech, tak bardzo potrzebny w chwilach zwątpienia, za stwarzanie miłej, rodzinnej atmosfery, za każdą porcję wiedzy, którą nam przekazaliście i wsparcie, którego potrzebowaliśmy i wciąż potrzebujemy. Dziękujemy.
Prosimy panią dyrektor Ewę Raciborską o zabranie głosu.
Trwaj chwilą. Jak, jakże jesteś piękna. Szanowny Panie Starosto, szanowni nauczyciele, rodzice, goście i wy, kochani maturzyści. Słowa Johanna Wolfganga von Goethego najlepiej oddają nastrój dzisiejszego wieczoru. Na sto dni, jakie dzielą Was od tak ważnego w Waszym życiu wydarzenia, jakim jest egzamin maturalny. To wielki zaszczyt być dzisiaj z Wami na tym niezwykłym balu. To wielka radość móc z Wami dzielić tę wyjątkową chwilę, w której tak wyraźnie widać, jak z nastolatków staliście się pięknymi, czarującymi kobietami oraz przystojnymi i szarmanckimi mężczyznami. Od chwili, kiedy przekroczyliście mury naszej szkoły, łączy nas wspólna praca, nauka i różne działania, podejmowanie ważnych inicjatyw, realizowanie ważnych społecznych projektów. Ten czas rodzi wspólne wspomnienia. Do historii szkoły przejdzie spektakularny sukces Ekoery, zdobycia w ogólnopolskiej olimpiadzie Zwolnieni z teorii Srebrnego Wilka. Brawa dla Was. Mam w pamięci zapisane miłe chwile z Waszym udziałem i uczucie dumy, które pojawiało się, gdy angażowaliście się w ważne przedsięwzięcia szkoły. Cieszyła mnie zawsze Wasza duża aktywność, tym bardziej, że we wrześniu dwa tysiące dwudziestego roku Rozpoczęliście naukę w szkole średniej w klasie pierwszej, a ja w tym samym roku zaczęłam pełnić obowiązki dyrektora. Dlatego jesteście moim wyjątkowym rocznikiem. Dzisiaj, korzystając z okazji, dziękuję wszystkim nauczycielom za trud i wkład w waszą edukację, rodzicom za zaangażowanie w życie szkoły i duże wsparcie. A w ten wyjątkowy wieczór pragnę życzyć cudownej zabawy, takiej, która na zawsze pozostanie we wspomnieniu. Przeżywanie tych chwil w gronie oddanych przyjaciół, zatroskanych i życzliwych rodziców oraz nauczycieli niech wszystkim przynosi radość i zadowolenie. Niech ten bal studniówkowy będzie uhonorowaniem dotychczasowego trudu i chwilą oddechu przed wielkim wyzwaniem, jakim jest egzamin maturalny. Przypominając o doniosłości tego wydarzenia i właściwym jego przeżyciu, życzę Wam wspaniałego, niezapomnianego wieczoru. Bawcie się i cieszcie miłością. Niech szaleństwo tej jedynej w swoim rodzaju zabawy będzie cudownym wspomnieniem. Studniówkę dwa tysiące dwadzieścia cztery uważam za otwartą.
Prosimy o zabranie głosu pana starostę Pawła Cieślińskiego.
Witam wszystkich bardzo serdecznie. Pani dyrektor, szanowne grono pedagogiczne, rodzice, a w szczególności wy, wspaniała młodzieży, którzy dzisiaj będziecie bawić się na balu studniówkowym. Pani dyrektor jeszcze nie dodała, że cztery lata temu karierę zaczynaliśmy również ze mną, bo ja w imieniu starostwa przejmowałem waszą szkołę w grono szkół powiatu działdowskiego. I mam nadzieję, że te wspólne cztery lata nie zostały zmarnowane ani przez was, ani przez nas.
Szanowni Państwo, w tej chwili chciałbym bardzo podziękować Pani Dyrektor, całemu gronu pedagogicznemu za te cztery lata intensywnej pracy, intensywnych wysiłków na rzecz naszej wspaniałej młodzieży. Każdego dnia staraliście się przekazać im jak najwięcej wiedzy, umiejętności, ale również przygotować ich do przyszłego życia. Ogromne podziękowania chciałbym skierować do rodziców, bo to Wy każdego dnia wspieraliście swoich, swoje dzieci, swoje pociechy. Każdego dnia w ich problemach staraliście się pomóc. A Wam w szczególności, młodzi ludzie, chciałbym podziękować za Waszą aktywność i za ciężką pracę, jaką wykonaliście przez te cztery lata. Bo ilość projektów, jaka była realizowana w Waszej szkole, to, co udało Wam się zrobić i jak pogłębić swoją wiedzę, myślę, że będzie teraz widoczne na egzaminie maturalnym. I dlatego chciałbym Wam życzyć dużo pomyślności, wszystkiego dobrego, oby ta wiedza, którą już macie, jeszcze przez najbliższe sto dni uda Wam się pozyskać, została wykorzystana na egzaminie maturalnym. I żeby ten egzamin stał się bramą do przyszłego życia, do przyszłej pracy, szkoły, studiów, takie jakie sobie wymarzycie i jakie sobie zaplanujecie. I chciałbym, żeby za kilka miesięcy, najlepiej gdybyście to byli wszyscy, ale większość z Was stanęła przed starostą działdowskim i otrzymała stypendia, bo w roku ubiegłym była rekordowa liczba absolwentów wyróżnionych stypendiami starosty sto osiemnaście osób. Dlatego życzę Wam, abyście wszyscy te stypendia otrzymali za wspaniałe wyniki z egzaminów maturalnych. A teraz życzę Wam naprawdę wspaniałej zabawy do samego rana. Wszystkiego.
Staropolskim obyczajem rozpocznijmy studniówkę dwa tysiące dwadzieścia cztery odtańczeniem pięknego i dostojnego poloneza. Prosimy panią dyrektor Ewę Raciborską oraz pana starostę Pawła Cieślińskiego o uroczyste rozpoczęcie poloneza.